Nadaję?
No.
To witajcie. Dzisiaj gotujemy na łonie natury. Nie wiem, czy to tam leci, nie leci.
Leci, leci.
Dzisiaj na bogato. Tu kafel powie, co, co sporządzamy.
A to ty wiesz, co sporządzamy.
Ja wiem, co będę jadł.
<laughs> A co masz? Szwajcwaldzką szynkę, nie?
No jak? I boczuś.
Szyneczka szwajcwaldzka.
I do tego sobie dodamy inne magiczne rzeczy, które są już przygotowane. Pracuję.
Szwajcwaldzka Schinken.
Ładnie widać szyneczkę.
Widać, widać. Się pokażę.
Zaraz dodamy coś od siebie. To się fajnie nam zaraz zadusi, ale do tego dodamy papryczkę i cebulkę. Ale to za chwilkę.
Masz ją tam wyjętą? Masz.
Odrobina magii.
Zwiadowca.
Przydusimy sobie na chwileczkę. <coughs> Żeby nam...
Ty, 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 pa, pa, pa.
Co, sarny?
Nie. Chyba wiewiórka.
A, to przecież wiewiórki nie będziemy jedli.
Tu, no biegnie tutaj chyba. Tam jest. Nie wiem, czy to w sumie złapie. Ale nie widać. Schowała się.
Sprawdźmy, jak tam hm. Ogienki. O, ogienki.
Ale ładnie pachnie.
No.
On jest, chłopie, dziesięć metrów od nas. Tu za, za tym drzewkiem.
<clears throat> Nadajemy troszkę smaku lasu.
<laughs>
Ale ta heksa wali. Najgorszy napalm, który wdycham. <clears throat> Jak dalej to leci na live?
A, he, a, a he, tak, tak, jest na live. A heksa to jest y, z jakiej racji?
Nie, heksa to jest czeskie chyba albo słowackie paliwo.
Czy to jest jakoś kupny?
Później pokażemy. Na razie niech ten las tu przeniknie.
To musi się porządnie wytopić.
Już się nie lepi przynajmniej.
No, ciekawe, czy ktoś nas ogląda.
Nie.
Nie?
Jest pokazane.
Tak?
Mhm.
To włącz ten na swoim telefonie, żeby nie było nam smutno.
<laughs> Co ty, net, net nie wczyta.
<coughs> Aż słychać, jak pracuję.
Powiedz jakiś kawał.
Nie mogę, bo YouTube zablokuje.
Czemu? Sprawdzą na Google'ach, czy gdzieś jest wstawione i powiedzą, a, zgapił pan. <laughs> Trzeba zablokować. W końcu akta. Słyszałeś o tym, nie? Że ten, że przegłosowali na tak.
No ale to wiesz, to takie osoby, co robią parodię czegoś innego, najbardziej po dupie dostaną niż na przykład niezależny twórca, tak?
No.
Jak ty tworzysz coś swojego i nie wykorzystujesz w tym jakichś innych informacji, w sensie nie podpierasz się jakimś innym filmem, to nie mają prawa się do ciebie tak naprawdę zesrać, nie?
No, iglak tam leży.
Niech leży. Kurwa, ale mi to siada na gardło.
Co? Coś widziałeś? Słyszałeś?
Coś jeździ.
Chyba kład. Ktoś ci przesłał film.
Tak?
No, jakaś laska. Nie wiem, kto to.
Dobra, trzeba dodać dodatki do tego. Pakiet dodatków.
Zobaczymy, jak ci to wyjdzie.
Improwizuję. Czyli kaj, kaj mój chwytak. My na bogato. Duży, duże fragmenty różnych rzeczy.
No co dalej, żadna świnia nie ogląda.
No. No to wiesz, musi ktoś to zobaczyć, nie? Dopiero wtedy wejdą. A jak nie widzą, to nie wchodzą.
Ale pisałem, że zaraz będzie live do świń.
Tak?
I do kobiet, oczywiście.
Co, odpisali ci?
No. <clears throat> Jedna laska powiedziała, że będzie oglądać, jak walczymy w kuchni. Ten dym gdzieś jakoś wysoko się nie unosi.
Nie, on znika gdzieś na pułapie pół metra. Jak ci się kończy głowa, to już znika.
No.
Także nikt tego nie zobaczy. On jest zresztą za rzadki, żeby ktoś zobaczył. <laughs> Może to przez to paliwo ono tak dymi po prostu. Inne by tak może nie dymiło. Trzeba tego iglaka jakoś stąd kuźwa wywalić.
Staraj się trzymać to stabilnie. Jak ty tak tym latasz, konia nie walisz.
Nie latam tym. Przechylam tylko co jakiś czas, bo sobie trzymam jedną ręką.
Jeszcze tylko musimy załatwić bobki sarny.
Ta. Naturalna przyprawa, nie? Nie duś się. Co się dzieje?
Duś się szybciej. Trzeba zobaczyć, jak tam sytuacja z napalmem.
Jest?
Jest jeszcze.
Jest.
Dobra, na razie bez naturalnej przyprawy sobie to
Słonko świeci, ptaszek kwili. Może byśmy się zabili.
chyba napili. A to na drugą część, ale to nie teraz, tylko pod wieczorek. Może się więcej ludzi napatoczy.
Niż zero.
Anitko, jestem na ciebie zły, bo nie oglądasz. Ania też, wolisz siedzieć w kinie. Musiałem wziąć, zabrać ze sobą kafla.
No cóż.
Ty, utrudnienia w sieci.
No. Po rosyjsku wszystko <laughs> działa.
Ale jak to pachnie, chłopie.
No. Wszystko.
Ciekawe, ciekawe jak to będzie smakować. Taka cebula bez przypraw w ogóle, nie?
Nie wiem, nie wiem.
Duszona.
Taka najlepsza. O, tu już się mięsko fajnie. No, powiem ci, że mięsko już się tam ładne robi. To jest dodatkowy wentyl, bo się przepaliło.
To jest ten przepalony?
No. Używam go jako takiej zatyczki.
Hm.
Ile to już tam minut ma?
dziesięć.
Jeszcze z pięć i mogę uznać danie za gotowe.
Czy ja wiem? To tyle?
Co pół?
Nic tam nie dodajemy więcej?
Nie. Sama natura. Jeszcze troszeczkę iglaczka, żeby nam termoobieg zrobił robotę.
To by co?
Napal mnie zabija.
Hmm.
Bombowiec! A ty już ślinka tobie leci.
Ja bym tam dorzucił jeszcze pieprzu i soli.
Nie trzeba. Twój palec będzie widać.
Nie, nie widać. Nie widać. Uzasadnij, czemu nie trzeba. Aż zrobię zbliżenie na ciebie. Dlaczego nie trzeba?
Bo nie trzeba. Szyneczka ma swoje, dusi się z innymi dobrymi rzeczami, więc nie ma takiej fizycznej potrzeby. Ale to zajebiście pachnie. Jak ta szynka się nazywa?
Szwa- Szwarcwaldzka.
To naprawdę jest heksa.
Mówię coś jak parmeńska, nie?
Przejdę na naturalny. <laughs>
Polski?
No. O! Już się coś wbiło. Teraz gdzie jest chwytak?
Na YouTubie.
<laughs> W Cieszynie. Ale w sumie niedaleko. Ty, nie wiem, gdzie daję chwytak. To jest. Chciałem napalm do środka wrzucić. Dla smaku. Nic się tam nie przypali. Dobra, jeszcze chwilę to przydusimy. I pamiętajcie, drogie dzieci, śmieci nie zostawiamy w lesie, zabieramy je ze sobą.
Dokładnie.
Ten zapach lasu. Ten zapach napalmu o poranku.
Patrzę, czy gdzieś jakiś jelonków nie ma. Albo czegoś.
Masz.
Nie wierzę.
Miało być bez przypraw, ale masz chociaż odrobinę pieprzu. Gdzie uciekasz, ciulu? Będzie o smaku ziemi, ale to
Fu. No, kolejny. Słuchaj.
czysta natura. W końcu nie powiem, w jakim obszarze się znajdujemy teraz, bo mogłoby to budzić <laughs> kontrowersje. Zachowamy to bez komentarza. Dobra, usiądę. Pokaż mnie to na chwilę. Urządzenie. I co tam, kafelku?
Dobrze. A co ma być?
No wiem, nie wiem, tu zrobimy zbliżonko.
Jestem głodny, więc nieważne jak to będzie smakować, i tak to pewnie zjem.
Dyskoteka, to są nawet tryby, chłopie.
Co ty gadasz?
A, jest, udostępnij.
Włącz dyskotekę, normalnie.
Znaczy, łączę jeszcze raz. Dobra. Weź tam. Nakieruj. Nawet mam dla ciebie michę.
Gdzie na?
Nawet mam dla ciebie michę.
Gdzie na? Jesteś miły. Czymś uwaloną nawet.
Dobra, jeszcze na chwilę. Odrobina iglaczka.
O.
Aż kon...
Witam widza.
Co?
Ktoś wbił.
Tak?
No.
Pozdrawiamy.
Hejo.
Szkoda, że tak późno. Zaraz będzie potra...
<laughs> Hejo.
Szkoda, że tak późno. Zaraz będzie potrawka. Z dzika. Niemieckiego.
Z chrząszcza.
Jaka jest drugi kurwa tam. Ha, buta w nim trzymam, super. Podałbyś swój misek.
Przytrzymasz na chwilę?
Ręka z kadru. Czymś. Ładnie się dusi z iglaczkiem.
Możesz podać.
Poda, podam ci, chłopie, jak w restauracji.
Ręka z kadru.
Podam ci jak w restauracji, chłopie, patrz.
Ta? Co, iglaczek do ozdoby?
Pamiętaj, przysta przystawki się nie je.
<laughs>
Oho. I teraz jedna sztabka pan Siara, druga sztabka pan Lipski. Jedna sztabka pan Siara, druga sztabka pan Lipski. Najpierw sobie zrobimy taką, na końcu szyneczka będzie. O, tu masz taki z pieprzem. Tu się przydało odrobinę papryczki. To skomplikowane. Wiesz co? Pieprzyć to.
Dobra. Jakieś zakłócenia są.
Tak?
Mhm. Pewnie przez to, że jesteśmy w lesie.
Możliwe, możliwe. Tu masz tak. Teraz muszę znaleźć coś, na co czekasz już dłuższy okres czasu.
No pewnie. Najlepsza szynka.
O!
O.
Ze spieczkiem. To tu. Ale widzisz, MasterChef mógłby się uczyć ode mnie. Choinka.
Tu, to tu. I resztę się później jeszcze ze zboczkiem wymęczy, więc będzie druga tura. <coughs> Dobra, teraz tak, jeszcze masz tu cebulkę.
No. Gdzie na?
Wiesz co, teraz no, upadła. Dobra, to może wrócić do gara. Coś tu jeszcze zostało. Już nic. A nie. O, jeszcze jest. O.
To sobie daj. Bo tu masz mniej mięsa.
A, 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 dobra. No, to by było na tyle. Później wrzucimy wam zrobienie obozowiska, bo najpierw pasza. To jest taka potrawka o zapachu lasu.
Tak. Z iglaczkiem.
<coughs> Pozdrawiamy.
Zakończyć?
Mhm.